Waloryzacja emerytur. Ile zyskają Polacy? Trwa walka o fotel prezydenta. Co o podatkach i euro twierdzą Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki? Wizja nowych ceł nad Europą. Donald Trump znowu straszy. Nazywam się Patryk Wołosz, a to jest Portfel Biznes Info, czyli program, w którym opowiadam o tym, co ważne dla Ciebie i Twojego portfela. Zanim zaczniemy, mam do Ciebie małą prośbę. Ponad 90% widzów naszego kanału ogląda go bez subskrypcji, a liczba subskrybentów jest dla nas bardzo ważna, bo kiedy rośnie, my również możemy się rozwijać i tworzyć dla Ciebie coraz lepsze materiały. Tak więc, jeżeli to nagranie Ci się spodoba, albo jeśli jakikolwiek z materiałów był dla Ciebie interesujący, to zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji kanału Biznes Info. To może być początek nowego rozdziału w relacjach między dwoma gigantami zachodniego świata. Europa i Stany Zjednoczone ponownie znalazły się na handlowym kursie kolizyjnym. Możliwe, że 1 czerwca nie będzie zwykłym dniem w kalendarzu gospodarczym. To może być data, która przejdzie do historii jako początek nowej wojny celnej. Donald Trump już nie raz udowodnił, że dyplomacja może ustąpić miejsca internetowym wpisom i bezpardonowym decyzjom. Tym razem na swojej platformie Truth Social ogłosił, że Europa nie współpracuje, więc czas na radykalne działania. I to nie byle jakie. Trump chce uderzyć w Unię Europejską 50% cłem. Termin już za kilka dni, 1 czerwca 2025 roku. Bruksela zareagowała niepokojem, ale rynki finansowe nie czekały na oficjalne oświadczenia. Indeksy w Niemczech i Francji runęły w dół o 2%. Londyńska giełda również zanotowała spadki, choć nieco łagodniejsze. A Wall Street? Tam też zrobiło się nerwowo. Kontrakty na Dow Jones spadły o pół tysiąca punktów, a S&P straciły procent swojej wartości. Groźba ceł to nie przypadek, to element większej układanki. Trump buduje narrację gospodarczego nacjonalizmu. Wspomniał już, że Apple powinno produkować iPhony w Stanach Zjednoczonych. I zagroził firmie 25% karą, jeśli tego nie zrobi. To nie są luźne sugestie, to poważne ostrzeżenia. Jeśli plan Trumpa wejdzie w życie, Unia może odpowiedzieć. A co wtedy? Spirala odwetu, ograniczenia handlu, presja na przemysł i rosnąca inflacja. Konflikt, który wymyka się spod kontroli, z lokalnego napięcia może urosnąć do globalnego kryzysu. Na razie pozostaje jedno pytanie. Czy 1 czerwca będzie tylko datą w kalendarzu, czy punktem zwrotnym w światowej gospodarce? Nadchodzi coroczna waloryzacja kapitału emerytalnego. Z danych Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej wynika, że wskaźnik waloryzacji za rok 2024 osiągnął poziom 114% i 41 setnych. Mówiąc wprost, to wzrost o ponad 14%. Od 1 czerwca Zakład Ubezpieczeń Społecznych zacznie dopisywać nową wartość do kont emerytalnych tych osób, które jeszcze nie przeszły na emeryturę.
Co ważne, im wyższy kapitał zgromadzony, tym wyższa przyszła emerytura. I dlatego decyzja o tym, kiedy przejść na świadczenie, ma ogromne znaczenie. Ci, którzy wstrzymają się z przejściem na emeryturę do lipca, mogą zyskać kilkaset złotych miesięcznie więcej. Decyzja o cierpliwości może więc okazać się jedną z najbardziej opłacalnych inwestycji. Warto tutaj zaznaczyć, waloryzacja czerwcowa dotyczy tylko osób, które wciąż pracują albo nie złożyły jeszcze wniosku o emeryturę. Dla tych, którzy już przeszli na świadczenie, przeznaczona była marcowa podwyżka. W tym roku wyniosła ona 5,5%. Minimalna emerytura po tej waloryzacji to dziś 1878 zł i 91 groszy brutto. Dla większości to niewiele. Każdy procent wzrostu kapitału dla przyszłych świadczeniobiorców może okazać się decydujący. System emerytalny w Polsce nie jest łatwą układanką. Warto więc znać swoje prawa, obserwować zmiany i nie podejmować decyzji pochopnie. Czasem odrobina cierpliwości może zmienić naprawdę dużo. Szczególnie wtedy, gdy chodzi o przyszłość na emeryturze. Donald Trump jedną ręką pisze o cłach wobec Europy, drugą sięga po globalną dyplomację. Na tapecie od miesięcy Ukraina. Konflikt za naszą wschodnią granicą stał się areną politycznych gier. Trump od miesięcy powtarza, czas zakończyć wojnę, ale jego działania nie są do końca skuteczne. Chociaż udowodnił, że lubi sięgać po broń w postaci sankcji gospodarczych, w przypadku Rosji wykazuje zwykłą powściągliwość. Jak zauważa New York Times, Trump zdaje się traktować Moskwę jak partnera, nie przeciwnika. A tymczasem Władimir Putin gra wa-bank. Według doniesień Kreml szykuje się na intensyfikację ofensywy jeszcze w tym roku. Celem ma być całkowite przejęcie wschodnich i południowych regionów Ukrainy. Donieck, Ługańsk, Chersoń i Zaporoże. Rosyjskie ambicje są bardzo jasne, a wizja kompromisu coraz mniej realna. 10 maja europejscy przywódcy przedstawili Putinowi ultimatum: natychmiastowe zawieszenie broni albo sankcje. Ale zamiast kapitulacji Moskwa zaproponowała rozmowy w Turcji. Nie było przełomu, nie było też Putina. Kijów nie otrzymał żadnych gwarancji. Putin odmawia podpisania traktatu pokojowego z Wołodomyrem Zełenskim, twierdząc, że jego kadencja jako prezydenta dobiegła końca. Tylko że ukraińska konstytucja nie pozwala na wybory w czasie wojny, a przecież to Rosja wywołała ten stan wyjątkowy. Dziś coraz wyraźniej rysuje się pewien podział w NATO. Waszyngton i Moskwa flirtują z dyplomacją, podczas gdy Europa twardo obstaje przy sankcjach. A jedno jest pewne, bez rzeczywistej presji i jednomyślności Zachodu pokój na długo może pozostać tylko iluzją. Chociaż już sam nie walczy o fotel prezydenta, nie zszedł ze sceny. Sławomir Mentzen jest jedną z najbardziej wyrazistych postaci tej kampanii i nadal wpływa na jej bieg. Miliony Polaków obejrzały jego rozmowy z Rafałem Trzaskowskim i Karolem Nawrockim. Cel? Sprawdzić, kto zbliży się do oczekiwań wyborców Mentzena.
Obaj kandydaci na prezydenta usłyszeli te same pytania. Dotyczyły one m.in. podatków i możliwości wprowadzenia euro. Punkt pierwszy. Podatki. Karol Nawrocki zadeklarował, że nie podpisze żadnej ustawy, która podnosi daniny wobec państwa. Brzmi dobrze, tyle że historia jego zaplecza politycznego, czyli PiS, pokazuje co innego. Nowe podatki, ograniczenia w rozliczeniach, daniny, które miały sfinansować socjalne programy. Rafał Trzaskowski również mówił, że jest przeciwnikiem podnoszenia podatków, ale dodał od razu, kiedy świat się chwieje w posadach, trzeba być gotowym na tego typu trudne decyzje. I tu pojawia się zgrzyt, bo rząd Donalda Tuska już podniósł akcyzę, a obiecywane podwyższenie kwoty wolnej od podatku wciąż czeka na realizację. Kolejny temat: gotówka i waluta narodowa. Nawrocki zapowiedział, że będzie bronił polskiego złotego i gotówki. Problem w tym, że rząd PiS już wcześniej wprowadzał limity płatności gotówką. Trzaskowski również poparł gotówkę, choć z zastrzeżeniem. Wskazał, że ograniczenia bywają narzędziem walki z przestępczością. Zapewnił też, że temat euro nie jest obecnie poruszany. Nasz kraj nie spełnia warunków i nikt realnie nie planuje wprowadzania euro. Organizacje konsumenckie z 12 krajów Europy, w tym z Polski, mają dość. Wspólnie złożyły oficjalną skargę do Komisji Europejskiej na 7 tanich przewoźników. Zarzuty? Nieuczciwe i wprowadzające w błąd opłaty za bagaż. Chodzi tutaj o bagaż podręczny. Europejska Organizacja Konsumentów mówi wprost, pasażerowie są systematycznie wprowadzani w błąd przy zakupie biletu. Główne zarzuty dotyczą naliczania dodatkowych opłat za małe walizki, które zgodnie z orzeczeniem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z 2014 roku powinny być przewożone bezpłatnie, jeżeli tylko mieszczą się w rozsądnych rozmiarach i wadze. W skardze znalazły się trzy konkretne postulaty: wszczęcie unijnego postępowania wobec przewoźników, jasne określenie, co znaczy rozsądny bagaż podręczny oraz nałożenie sankcji na linie stosujące mylące praktyki. Organizacja podkreśla, że przewoźnicy korzystają z niejednoznaczności przepisów, a tak zwane sizery, czyli metalowe klatki do mierzenia bagażu, coraz częściej stają się narzędziem do wymuszania dodatkowych opłat, często arbitralnych, a czasem wręcz absurdalnych. Od kilku euro przy zakupie biletu po niemal 300 euro, jeżeli dopłata nastąpi dopiero przy bramce. Linie lotnicze tłumaczą, że elastyczne taryfy i dodatkowe opłaty pozwalają im utrzymać niskie ceny bazowe, a każde odgórne uregulowanie przyniesie efekt odwrotny – wzrost cen biletów dla wszystkich. Powołują się też na unijne rozporządzenie, które pozwala im na swobodne kształtowanie oferty. Decyzja Komisji Europejskiej może zapaść już w ciągu najbliższych 90 dni. Na koniec zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę i oczywiście do subskrypcji kanału Biznes Info. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych ciekawych materiałów, które dla Ciebie przygotowujemy. Nazywam się Patryk Wołosz, a to był Portfel Biznes Info. Do zobaczenia, cześć!